Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku wytłumaczę wam, o co chodzi w tym nowym evencie. Prawdopodobnie większość osób nie wie, o co chodzi w tym evencie, to już wam tłumaczę. Ogólnie dzisiaj wystartował event do Brawl Starsa, w którym możemy zdobyć nawet ultra skrzynkę za pucharki, czyli to jest ta najlepsza skrzynka za 3000 pucharków, co tutaj jest w Alei Pucharów. I tak, o co w tym evencie chodzi? Wszyscy muszą robić kille, jak i na Brawl Ballu, jak i na nokaucie, jak i na showdownie. Ogólnie no wystarczy ino robić kille. Te kille zaliczają się tutaj do tego paska tutaj, co macie. I mamy tak, tutaj mamy tak do zdobycia. Mamy 5 star dropów, mamy 1000 monet, 3 prezenty jakieś, nie wiem, o co chodzi tutaj. 1000 punktów mocy, 1 mityczny star drop, mamy 2000 blingu, legendarny star drop, 500 punktów mocy, 1 star drop hiper, ta skrzynka właśnie z Alei Pucharów najlepsza, 10 star dropów, 10 star dropów i 10 star dropów. I ten event jest nieskończony. Ogólnie jak zdobędziemy tą ultra skrzynkę, to później już zdobywamy sobie po 10 star dropów. Także ten event można powiedzieć, że jest mocny, że wystarczy robić ino kille i te kille zaliczają się tutaj do tego paska. No i wtedy zdobywamy nagrody, czyli jak każdy event na tym samym polega. I to by było na tyle. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu. Myślę, że wam się odcinek spodobał i wytłumaczyłem wam, o co chodzi. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, no i trzymajcie się do następnego odcinka, także cześć.